O co to chodzi? Zgasimy go na poboczu. O, stoi przed domem. Co panowie chcą? Dzień dobry.
No dzień dobry, my tutaj jesteśmy w sprawie kradzionego ciągnika.
Jakiego ciągnika kradzionego? O co chodzi?
No osta- ostatnio był widziany u pana na gospodarstwie, z tego co wiemy, no i właśnie chodzi o ten ciągnik. Właśnie, właśnie ten model.
Ten ciągnik jest kradziony? Przy... Przy pana, ja go kupiłem dwa dni temu.
No to ja bym chciał zobaczyć na niego papiery, bo jest on ukradziony, właśnie identyczny.
Hmm. Tylko wie pan co, ja panu mogę pokazać umowę sprzedaży, bo kupiłem go za dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Taka faktycznie oferta się wydawała bardzo tania, no bo one chodzą tak nawet po granicy trzydzieści, no ale zadbany, wszystko fajnie. I się tak zastanawiałem, ale nie mam papierów. Mam, mam umowę, mam podpis tego gościa, co mi sprzedawał. Mam, że zapłaciłem, także tutaj o kradzieży nie ma mowy, ale no papierów na niego nie mam, bo sprzedał mi bez papierów.
No dobrze, no to pan to pokaże, ale jak nie ma pan papierów, no to, mm, to, to umowa mogła być wydrukowana równie dobrze i podpisana i tyle. A nie ma, jak nie ma pan na niego papierów, no to nie mamy żadnych dowodów, że pan go kupił.
Dobrze pana, no to ja... No ale to co, to nie sprawdzicie tego gościa, od kogo ja to kupiłem? On tam mieszka na tej. No zakręcie tam dalej. Ja panu pokażę te pap...
No oczywiście poje, po, pojedziemy tak tam, ale jeżeli on powie, on, wystarczy, że on powie, że nic takiego nie było, no i pan mógł sobie umowę wydrukować i po prostu się podpisać i tyle.
No ale jest jego podpis na umowie.
Jak nie ma pan na niego papierów,
A podpis jak ja bym podr... Hmm. Proszę pana, to prawo to jest takie dziwne. Idę po to dokument.
to to pana wina, że pan nie dopatrzył i
W samochodzie gdzieś miałem. Znaczy nie dopatrzył, no. Kupiłem, zapłaciłem, proszę. Jest umowa. Jest dwadzieścia pięć tysięcy złotych na umowie. Proszę sobie przeczytać. Jest podpis mój, czyli kupującego, jest podpis sprzedającego. Umowa, no...
no jest.
No to, no ale do papierów naciąg nie, nie mam dowodu rejestracyjnego, nie mam nic, bo nie wiem gdzie, dlaczego. Może, może gościom mi jeszcze podeślę, nie wiem, może pojadę się spytam tam, o co chodziło. Czy jak to tam, czy wy spytacie, to ja nie wiem, proszę pana.
No to nie wiem, jak na, jak- jak na razie nie mamy żadnych dowodów na to, że pan go kupił, a nie ukradł. No ale pojedziemy tam.
Hm. No to...
Niech pan da adres.
Proszę pana, no tam za zakrętem, to ja adres panu później dam, no, no nie wiem jaki to jest dokładnie adres, ja tam na oko jadę zawsze.
Dom, jakiś kolor, cokolwiek.
Co? Dom to był taki, wie pan co, no dom taki dwupiętrowy, za zakrętem na takiej prostej po prawej stronie, jak będziecie jechać od ta, o tam o. No i taki wjazd był, yy, betonowy. I z do wjazdu za domem taki garażyk stał, wie pan?
Mm,
I on to chyba ogólnie ściąga te ciągniki, tak mi się wydaje, bo on gospodarstwa nie ma.
No to pojedziemy później, ale jak na razie mówię, że nie mamy żadnych dowodów, że ta umowa jest prawdziwa, jeżeli pan nie ma na ciągnik papierów ani żadnych tablic rejestracyjnych, także
No to jak my to teraz załatwimy? To co, ja mogę jeździć dalej tym ciągnikiem, czy jak?
No, dopóki nie przyjedziemy z powrotem, to niech pan robi co chce, ale jest bardzo duże ryzyko, że będzie pan musiał pójść do sądu, no i czeka pana więzienie.
Więzienie?
Tak.
Za, ta, za, za nic nie zrobienie więzienie?
No, je, jeżeli sprawa, je, i- jeżeli sprawa się nie wyjaśni i nie okaże, i okaże się faktycznie, że
No to są jaja jakieś, no przecież... No to kiedy my będziemy wyjaśniać tą sprawę? Proszę pana, ja nie mam czasu, ja nie będę czekał. Ja mam mieć to dzisiaj wyjaśnione.
i, i oka okaże się, że tam, że tamten pan ten ciągnik ukradł, no to te, wtedy pa, panu się nic nie stanie, ale jeżeli się nie okaże, jeżeli się okaże, że on nic nie zrobił, no to wtedy pan pójdzie do więzienia.
Aha, czyli ja będę miał problemy, że nic nie, że kupiłem sobie ciągnik, po prostu był na O L X-ie wystawiony.
No to trudno, trzeba było dopytać się o jakieś papiery, rejestrację i w ogóle.
No proszę pana, no nie wiem, nie było, to zamieszanie było takie wszystko tu z krowami zabrałem i to wszystko tak na głowie i to nie przemyśla...
A ma pan jakiś dowód, że kupował ten ciągnik?
No umowę przecież panu pokazałem.
No dobrze, ale umowa może być na- jakieś nagranie, cokolwiek.
No to nie mam tu... Nie mam nagrania, nie mam nic. Umowę mam.
No to my jedziemy na razie do niego, zapytać, z- zapytać się o parę rzeczy. No i do pana wró- wróci pewnie jakieś pismo, albo my przyjedziemy.
Aha, czyli ja ciągnikiem mogę dalej jeździć.
No na razie tak.
Aha.